Domowe spotkania Miliczanie rozgrywają albo we własnym mieście, albo w zaprzyjaźnionych Krośnicach. Dla zespołu nie ma większego znaczenia, w którym obiekcie występują, i w jednym, i w drugim czują się jak w domu.
Hala w Krośnicach jest bardzo sympatyczną halą. Czasem brakuje trochę prądu, ale mam nadzieję, że teraz nie zabraknie. <laughs> Jest dla nas szczęśliwa, nam się dobrze tam trenuje. Myślę, że nie stanowi to żadnej przeszkody w tym, żeby zdobyć kolejne trzy punkty i o to będziemy walczyć oczywiście.
Zarówno Milicz, jak i Bielawa to zespoły z naszego regionu. W sobotę dojdzie więc do derbów Dolnego Śląska. Ta potyczka w takich kategoriach przez siatkarzy jednak nie jest odbierana.
Mecz derbowy to będzie z Gwardią jako ostatni pojedynek. To na pewno trzeba uznać jako derby i, i, i tutaj będzie adrenalina spora. Na pewno ze strony Gwardii. Natomiast no, my podchodzimy do tego meczu z Bielawą jako do starych, dobrych znajomych, ale z zasadą taką, że oczywiście trzeba wygrać. Yy, mamy zapewnione już drugie miejsce, tak naprawdę nam są punkty niepotrzebne, ale nasza duma, nasz honor, nasze miejsce, które zajmujemy w tabeli, obliguje nas do tego, do tego, żeby grać jak najlepiej i wygrać po prostu za trzy punkty. A, a jak zagra Bielawa i czy uda nam się to zrealizować, to będziemy mądrzejsi w sobotę.
Bielawianka, choć praktycznie w każdej kolejce ligowej skazywana jest na porażkę, nieraz już w tym sezonie sprawiła niespodziankę. Do tego rywala trzeba podejść z należytym szacunkiem.
Na pewno zespół z Bielawy jest zespołem poukładanym, jest zespołem mądrym taktycznie, zaawansowanym bardzo mocno technicznie, nie mającym jakichś wielkich parametrów i, i szczelb, że tak powiem, na skrzydłach, ale, ale na pewno grającym mądrze i, i my, to nie jest tak, że, że my jako zespół z drugiego miejsca sobie wyjdziemy i spokojnie wygramy. Trzeba zostawić oczywiście kupę walki na boisku i, i, i udowodnić na boisku, że jesteśmy lepsi.
Tylko trzy kolejki pozostały do zakończenia sezonu zasadniczego. Zespół Krzysztofa Janczaka ma jeszcze teoretyczną szansę na zajęcie pierwszego miejsca przed play-off.
Każdy z zespołów, który już ma zagwarantowany, powiedzmy, Tychy i my, pomału zaczyna się przygotowywać, rozglądać na play-offy. Być może już po części zaczyna przygotowania do tych play-offów. W związku z tym ta, powiedzmy, ta forma może falować troszeczkę. Niemniej jednak ja uważam, że Tychy są na tyle dobrym zespołem, że nie powinny już zgubić punktów i, i my będziemy raczej do play-offu przystępować z drugiego miejsca.
Początek sobotniego meczu w Krośnicach między K S Milicz a Bielawianką o godzinie siedemnastej.